Cześć, z tej strony Adam. Słuchajcie, chyba jednym z najbardziej popularnych produktów, które ja sprzedaję i są ściągaczki do podłóg. A firma TTS ma do wyboru do koloru. Ja akurat trzymam zieloną, ale od 35 do 55 cm, jeżeli się nie mylę. Guma podwójna. Ktoś mi ostatnio zadał nawet pytanie, ile guma ma. One obydwie mają 1,5 cm, więc kawał porządnej gumy do ściągania, bardziej coś zbliżonego. Też ona ma strukturę taką troszeczkę piankową. Oczywiście kij aluminiowy 140 cm, fantastyczne narzędzie. To jest chyba jeden z najbardziej popularnych produktów u mnie, a więc mówię, pochwalę się, może nie wiesz, więc jeżeli szukasz dobrej ściągaczki, masz życzenie co do konkretnego rozmiaru, to cóż, czekamy na Twoje zamówienia. Oczywiście telefon u góry, adres e-mail na dole. Do usłyszenia na kolejnych filmach. Ja idę dopasować kij. W Szczecinie dzisiaj strasznie pada, więc jest co ściągać. Do zobaczenia. Pa!